Jest przypał, mówię ci.
Trochę przypał.
Trzymaj mu barierkę.
Trzymaj barierkę, no.
Ej, właśnie.
Nagnij ją w którąś stronę.
No.
Nie, nie w tą!
Tą.
Nie.
Nie w tą!
Tą!
W tą drugą, kurwa!
Nie, w tą!
Powiem, że jest wyzwanie, nie?
No w tą nagnij, kurwa.
Co ty kurwa robisz, kurwa?
No w tą, żeby go przechyliło.
Jesteś normalny, kurwa?
Żeby go przechyliło. No w tą jest chujowo.
Dalej, Wiśnia, jest barierka, trzymam ci.
Uff.
To jest aż tak źle?
Jest przejebane, nie przejdziemy, nie przenoś tego, bo nie przejdziemy.
Jakiś amator ładny.
Dobra. Idę teraz ja, kurwa.
Przecież tu nie jest... Dobra, czaja idzie. No pal tatę i mieć ta palić?
Zaraz.
Na drugim brzegu to będzie nagroda.
Jawnie, jak ktoś się nie wpierdoli.
A ja myślałem, żeby go wziąć na bary.
No to bierzesz.
Technika dowolna, nie?
Ty, no to odbierz go po prostu ode mnie.
No, pomagaj, no odbierz, no.
Nie.
Odbierz.
Dobra, no sam musi przenieść, no.
To jest ciężka sprawa, kurwa.
No pewnie.
<laughs> No, ktoś będzie
Ja pierdolę.
W krytycznej sytuacji ktoś ci zawsze pomoże, nie?
ci trzymał.
Ja ci oczywiście będę tu pomagał tak.
Kurwa nie, to jest za ciężkie.
No jedziesz, no.
Tego się trzymaj, to jest podstawa.
Albo rozpędź się i przejedź.
Dalej, jedzie.
Ja chyba go wezmę w lewą rękę i pójdę z tej strony, bo ta barierka wydaje się kurwa lepsza.
Dobra, bo film mi się kończy.
No lepsze, na pewno, nie? A ja wolałem lewą, kurwa.
Ja chyba jedne mocne, kurwa.
To ci będę trzymał tu.
Nie, nie, trzeba pomagać.
O kurwa.
<laughs>
Pomagamy, nie?
Dobra, muszę dobre ujęcie na to znaleźć.
Będę ci stał na kłodach.
No na kłodach stań, nie? Żeby się nie ruszały, żeby były stabilne.
To pomaga najbardziej.
A na środku się zlipa, co?
Lajtowo, do przejścia.
Myślę, że zarobimy na tym filmiku.
Jest.
<laughs>
Jestem to, ale czaisz.
O kurwa ma.
No. Ładnie idzie, kurwa.
O!
Ładnie, da radę.
Tak, ładnie zabawił.
Napięcie rośnie, nie?
No. Ale najgorzej. Ale ładnie. Z Jarkesem będzie hit chyba.
Mówisz?
Może będzie, nie? Z czajem już nie. No nie łaź mu tam, co
No, ej.
Kurwa, ty jesteś jakiś popierdolony.
przeszkadzasz, kurwa.
Sorry, sorry, sorry.
Przestań mu, kurwa.
On się zatarł w akcji.
Nie, bo musiałem kurwa sobie przymierzyć. Da radę, kurwa, czaja.
No jasne.
Kurwa, tu jest nie ma barierki!
<laughs> Puść rower w razie W! Ty się trzymaj drzewa!
Ty, no nie ma tu barierki z tej strony.
Ty, poczekaj, pójdę po spawarkę.
Musisz skoczyć, to czaja z rowerem!
Weź to ładnie umyj. Bo tam na końcu może być kurwa fajne.
Jest, kurwa, przeszedł. Janki, przeprawiasz switch, ja mam nory.
Ty mój najpierw.
Najpierw ty, no. A poczekaj, tylko coś sprawdzę.
Chociaż nie, bo nie wiadomo, czy deski będą całe. Niech on najpierw sobie.
Ja sobie tylko coś sprawdzę.
No dobra, to tu jest do no nie, nie widzisz, jak chodzimy?
Dalej! Dobra, ty mój.
No nie, no ja wiem, jak chodzicie, jak każdy chodzi.
No to chodź do tu. Będziesz mi tylko tam tak trzymał tu.
Poczekaj, kurwa, ty jesteś...
No dalej.
No dalej, jedziemy. No Janki!
No bo on mi jest no co ty robisz, kurwa, te?
Będę chyba... No dobra, poczekaj.
Ty już te techniki, nie?
No ja nagrywam cały czas.
Tu, żebyś mi stał, tylko tą
Potem...
Tej, no
barierkę mi trzymać.
<laughs>
pojebany.
Tą barierkę masz mi trzymać.
No.
Teraz Janki jedzie.
No poczekaj, ja muszę to przeprowadzić.
No jesteś gotowy?
No niech piwo wypiję.
Wiesz co, to ja przejdę w tym czasie.